Film ten może wypaczyć sposób postrzegania zegarków. Jeśli jesteś przywiązany do swojej zegarkowej wizji, to dalej oglądasz na własne ryzyko. Polska to kraj nad Morzem Bałtyckim z licznymi jeziorami, lasami, pasmami górskimi i jedną pustynią. Według legendy przy powstaniu tej największej w Europie Środkowej pustyni maczał ręce diabeł, chcąc zasypać pobliskie kopalnie srebra i ołowiu. To jednak nie Boruta, lecz człowiek doprowadził poprzez wycinkę drzew do spustynnienia tego rejonu. Nagrzany piasek czy burze piaskowe nie wszystkim jednak przeszkadzają. Nic z takich warunków nie robi sobie traser P96 Evolution. W upalne letnie dni trasery albo zakopują się w piasku, tworząc nawet systemy podziemnych korytarzy, lub szukają ukojenia w cieniach nielicznych krzewów lub drzew. Nie znaczy to, że nie lubią powygrzewać się w słońcu. Tam na głazie słonecznej kąpieli zażywa jeden z nich. Zegarka o stalowej kopercie lub bransolecie nie sposób byłoby wziąć teraz do ręki. Na takim słońcu stal nagrzewa się bowiem bardzo szybko. Ten model ma jednak kopertę wykonaną z polimeru zbrojonego włóknem szklanym. Niesamowicie lekkiego i wytrzymałego kompozytu, który sprawia, że trasery nawet w najbardziej niegościnnych warunkach czują się wyśmienicie. Ten Evolution ma miękką i gładką skórę paska. Nie jest ona przesadnie gruba, co zwiększa jej elastyczność. Ten osobnik ma tarczę w kolorze niebiesko-morskim. Znajdziemy jednak osobniki o cyferblacie koloru zielonym lub szarym.
Okwonoona kwaffe, nga bwe tusonyiwa abatukola obubi.